Dobra, to teraz tak. Biegniemy do pierwszej linii, powrót. Biegniemy do drugiej, powrót, do trzeciej, powrót, koniec.
Kurwa, tu jest blisko. Jak nie Kurwa, to leci.
Kurwa, to
Wyjebie na plecy, na plecy. Kurwa, mać,
No. O pierdolę.
Dobra, w kole.
Dobra, robimy kwadrat.
O fuck.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10.
Zobacz, co zrobiłem. Kurwa.
Kurwa, przepraszam. Dobra. Część rozgrzewki na razie pójdziemy z czasem dłuższa.
No.
Korpus do przodu. I celowanie. Łokcie są blisko.
Ale chujowo stoicie, kurwa.
Łokcie mają być blisko siebie.
Idę na tył, bo Maciek do mnie celuje, kurwa.
Weź się lekko sobie ten. Lekko, lekko wróćcie na kolana. I wtedy celujemy.
A, nie było strzał, dobra, sorry.
Popularniejsza to natowska. Lekki rozkrok pod kątem nogi. I ciało bardziej skierowane na bok. Coś w tym stylu. Taka najbardziej naturalna pozycja ze wszystkich. Bo tutaj jednak trzeba się trochę wygiąć, a tu mamy naturalnie.
Boki. Po prostu to jest podstawowa taka, jak się idzie i po prostu wiemy, że nie ma kontaktu. Dlatego jest niska, bo jest niskie zagrożenie. Rozumiecie?
No.
No, więc tak. Przy średniej dochodzi już lekkie złożenie się na broń. Broń jest tak, żeby była wygodnie, żeby nie było po prostu, żeby było, znaczy ogólnie szybszy do przycelowania. Nie jest na razie celowanie, ponieważ każda oznaka celowania znaczy, że coś jest w danym kierunku. Rozumiecie? Czyli, że idziemy w średniej, już gotowi do strzału, ale nadal nie celujemy w dane miejsce. Nadal się rozglądamy, czy nic nie ma. Potem w wysokiej już dochodzi ten element, że po prostu jesteśmy już gotowi do strzału. Wystarczy, że naciskamy spust. Czyli idziemy i celujemy w dane miejsce. Chodzi o to, że po prostu to już jest wiadomy kontakt z przeciwnikiem wtedy.
Czyli widzisz pierdolca 50 metrów naprzód i
Tak, no. Więc tak.
<laughs> Nie dodać.
Zwykle podczas tak, patroli, takich na przykład jeśli byśmy sobie pojechali na jakąś większą imprezę, jak będziemy szli czy coś, to jest na takiej zasadzie, że tak idziemy sobie na przykład po drodze czy po lesie, no bo wiadomo, że kurwa nie będziemy szli kurwa 20 minut w takiej pozycji, bo kurwa nas plecy zaczną boleć. Więc idziemy sobie luźno, broń jest szybko możliwość do podniesienia, ale nadal nie jest gotowa do strzału. Potem, jeśli już nachodzi, na przykład dochodzimy do miejsca, gdzie może być wróg, przechodzimy już w moment taki, w pozycji, w którym musimy być gotowi w miarę jak najszybciej do strzału. I w momencie, gdy już dochodzi do walki lub wiemy, że gdzieś jest przeciwnik, już celujemy, idziemy złożeni do strzału. Dobra, teraz każdy sobie w linii przejdziemy i ja będę mówić niska, średnia lub wysoka i trzeba jak najszybciej się złożyć do danej pozycji. A, bo z pistoletem jeszcze nie powiedziałem. O ty! Z pistoletem, wiadomo. Niska jest pozycja tak, że po prostu trzymamy na bok, że nic się nie stanie, jeśli strzelimy. Nikt nie oberwie. Średnia już jest, że mamy tak, pistolet przygotowany do strzału, a wysoka wiadomo. Że najczęściej tak się stoi z pistoletem. Lekko rozkrok na biodrze, lekko ugięte kolana i do przodu wyciągnięcie.
Nie, to jest pistoletem.
Ja strzelby.
Wiem, bo tu jest ten przeciwgrzechowy naciśnięty.
No czyli kurwa.
Dobra. A jeszcze tak podpowiem tylko, że w budynkach najczęściej się chodzi tak z pistoletem. Po prostu jeśli idzie się tak z pistoletem, on jest krótki, nie masz wystawionych łap, czyli jak przechodzisz przez jakiekolwiek pomieszczenie, nie wychodzą ci łapy, tylko idziesz w ten sposób. I jak wchodzisz i jest przeciwnik, od razu możesz strzelić, bo z takiej odległości zwykle trafisz i dopiero wtedy wyciągasz ręce do przodu. Dobra, więc sobie przejdziemy, ja będę mówić wysoka, niska lub średnia i będziemy sobie ćwiczyli po prostu dany ten element.
Idziemy do końca. Dobra. Nie, tutaj tak od linii prostej. Co? Tak, w linii prostej. Dobra, idziemy. Niska. Średnia. Wysoka. Lekko na zgiętych kolanach, tak jak Pitbull. On wziął sobie kolana, jak zaczął już iść. Dobra, niska. Drugą. Wysoka. Średnia. Wysoka. Niska. Wysoka. Dobra.
Jeszcze raz dawaj.
Teraz tak, patrzcie, widziałem, że ty robisz taki błąd na przykład. Jak idziesz i trzymasz zachwyt, to masz barki strasznie wysoko. Barki muszą być nisko, łokcie muszą być na dole. Jak będziesz miał za wysoko barki, tak się będzie napierdalać po pewnym czasie kaptur się nie jest w stanie wytrzymać. Tak samo łokcie nie są szeroko. Jak zaczniecie iść i pójdziecie, kurwa, z łokciami, nagle, kurwa, drzewo się znajduje na waszej drodze i łokieć, kurwa, wybity. Więc łokcie blisko. Nie robimy stylu Navy Seals lata 70. Kurwa, tylko łokcie blisko. Dobra. No i nie strzelamy z biodra, no bo to jest, kurwa, bez celowania. Dobra, jeszcze raz idziemy.
No właśnie, nie celujemy po ludzie, tylko...
Nie, czekajcie, czekajcie.
Do rzędu.
Znaczy tak, no, zależy jak to lubię, ja na przykład celuję po kulkach, bo kurwa. Dobra, no. Ja pójdę z wami z przodu i po prostu będziecie sobie patrzyli, jak ja idę.
No idź tak o. Albo w ich stronę idź.
No, w sumie dobra.
I tylko do połowy.
Dobra. Idziemy niską. Średnia. Wysoka. Dobra, idziecie, idziecie. Niska. Niska. Średnia. I wysoka. Dobra. Dajcie, sobie zobaczyć ściągawkę.
Strzelanek mamy włączony selektor, że możemy zaraz strzelić. Wiadomo, najważniejszy jest palec. No, palec na spuście jest najważniejszy. Nie trzymamy palca na spuście, palec jest zawsze wzdłuż spustu. No właśnie, tak jak kaczmar nie robimy. Najważniejszy jest palec, bo on po prostu, dopóki my nie naciśniemy, nie ma strzału. Więc jeśli nie mamy zamiaru strzelać, możemy mieć odbezpieczony, ale nie trzymamy palca na spuście. Dobra. Czyli tak, zawsze jak się poruszamy, mamy palec wzdłuż spustu. Rozumiecie? Tak, przy boczniakach też. Dobra. Czyli tak, zawsze jak idziemy na strzelankach czy coś, mamy odbezpieczoną replikę, żeby nie było, ja tak kilka razy kurwa już zrobiłem, że zawsze mam zabezpieczoną, sobie idę na strzelance i nagle, o kurwa. Więc zawsze sobie odbezpieczamy i nasze najważniejsze zabezpieczenie jest palec. Więc zawsze jak idziemy, palec wzdłuż spustu i mamy pewność, że wtedy, że nie wystrzelimy. Chyba że kurwa, tak jak mówił Pitbull. Ale to raczej jest rzadko. Dobra, każda replika ogólnie ma przyrządy celownicze. Celujemy tak, jak jest ogólnie wygodniej w airsofcie, żeby nie było, że kurwa ktoś mówi: ej, powiedziałeś mi, że mam celować przez przeziernik, a ja nic nie trafiam. Celujemy tak, jak jest wygodniej. Jakbyśmy może udało nam się kiedyś dorwać jakąś ostrą czy coś i postrzelać sobie na strzelnicy, to może wtedy udałoby się ten. Wtedy popatrzeć, jak to wszystko działa. Teraz poruszanie się pojedynczo i w grupie sobie przećwiczymy, żeby każdy po prostu wyczaił to. Raczej w sumie pojedynczo już ćwiczyliśmy, bo każdy widział po prostu, jak łazimy. Zaraz sobie pochodzimy trochę w grupie. Jak mówiłem, podczas, nieważne czy to będzie strzelanka, czy patrol, podczas strzelanka, czy to jest patrol, używamy trzech rzeczy podstawowych. Myślenie, osłona, improwizacja. Nie nauczymy nikogo jednej kurwa taktyki do danej rzeczy, bo to się nigdy nie sprawdzi. Znaczy, że przeciwnik wykombinuje coś, czego my nie umiemy, coś, czego nigdy nie ćwiczyliśmy i już jesteśmy w dupie. Więc tak. Tak jak mówiłem, po pierwsze jest myślenie, po drugie jest osłona. Jak idziemy w grupie, nieważne ile osobowej, rozróżmy się. Dobra, powiedzmy idziemy w takim kwadracie sobie gdzieś tam po drodze. Idziemy. Co? Kurwa.
Te myślenie twoje za późno się załącza, kurwa.
Dobra, idziemy. I każdy trzyma swoją sektor, czyli trzymamy osłonę. Serek się gapi przód i bok, ja się patrzę w przód i bok. Kaczmar przód, tył i znaczy bok, tył. A Chrisu też bok, tył. Dlatego jest ten. Jak dochodzi do jakiegokolwiek kontaktu, zaczynamy znowu myślenie, osłona i improwizację. Ponieważ każdy z nas musi się osłaniać, żeby nie wyszło tak, że ja sobie strzelam do przodu, myślę, że mam tył wolny, a Kaczmar sobie pobiegł.
No. Więc zawsze osłaniamy się. Jeśli już ma być zmiana pozycji, ma być to zakomunikowane, czyli myślimy o tym, co robimy. Jeśli na przykład Kaczmar powie mi, że on biegnie i go flankować, niech mi to powie, żebym ja wiedział, że mam tył niekryty, a nie, że się potem się dostanę kulkę w plecy. Jak się poruszamy, zawsze jest ta osłona. Samemu też jak idziemy, zawsze patrzymy na wszystkie strony, co pewien czas się obracamy, żeby nas nikt nie zaszedł.
A Kaczmar tam.
Myślimy i osłaniamy wszystkie sektory. Ktoś ma jakieś pytania? Zawsze jak idziemy, po prostu nawet sobie umówić wcześniej. Ja biorę lewą, ty bierzesz przód, ty bierzesz prawą. I osłaniamy po prostu wszystkie sektory tak, żeby każdy był pewny tego, że przytrzyma mu kumpel za plecy. Bo tak naprawdę samemu się gówno zdziała, chyba że się ma umiejętności. Więc na początku warto patrzeć na to, jak to osłania.
Ile? O kurwa. 5 giga.
Dobra. To zaraz pokażę takie szyki patrolowe, takie podstawowe.
Weź pajowy giga. To jest beta.
Beta. Takie podstawowe szyki patrolowe, żeby po prostu każdy wiedział, jak na przykład poruszamy się po drodze, czy to po lesie, czy to w ogóle podczas strzelanki.
Chodź wysoko! O chuj! O.
Najpierw idziemy w linii. Jest to taki podstawowy szyk podczas patrolowania czy innych rzeczy. Dobra. Idziemy w linii. Zawsze z przodu patrzy się do przodu. Logiczne. Boki. Więc ci w środku patrzą się na boki. Ostatni się zawsze patrzy do tyłu. I co najważniejsze, odwraca się nieregularnie. Żeby nie było, że odwraca się co 30 sekund, bo wtedy przeciwnik będzie wiedział, kiedy biec. Na przykład może iść sobie tak, obróci się i zaraz znowu, żeby po prostu sprawić tak, że przeciwnik nie wie, kiedy on się obróci drugi raz. Więc jak idziemy, każdy kryje swój sektor, każdy się patrzy, rozgląda. Tak jak mówiłem, jeśli dojdzie do jakiegokolwiek kontaktu, dojdzie do komunikacji. Jeśli na przykład Kaczmar by krzyknął kontakt, wtedy już powiedzmy zmieniamy pozycję. Dobra, teraz następny jest tyraliera. Dobra. To jest głównie będzie na przykład do przeczesywania większego terenu lub jeśli będziemy chcieli zdobyć jakiś na przykład budynek. Idziemy linią, tylko że skierowaną w bok. No, wiecie, o co chodzi. No.
No.
Dobra.
Wiadomo.
Dawaj kółko. Dobra. Następna pozycja taka do... I teraz tak, jeszcze w frajerze. Każdy patrzy się na przód. Ci, co są na bokach, patrzą się na boki i każdy się odwraca do tyłu. Żeby nie było, że nas zajdą od tyłu albo cała linia się wraca. No. Następny będzie zamek. To jest głównie do...
Nie przypominaj.
Weźcie się ustawcie zamek. No zygzak, kurwa. Dobra, to jest głównie do łażenia po drogach lub jakiegoś patrolowania. Ej, kurwa, ustawiliście, kurwa. Aha, dobra. No ja zygzak, dobra. Jest to w takim zygzaku, jak widzicie. Pierwszy patrzy się na przód i bok, drugi też przód, bok, trzeci bok, ostatni bok i tak dalej. Po prostu każdy trzyma jakiś tam sektor, żeby nie było, że ktoś się nie gapi. Idziemy zygzakiem, bo to po prostu zmniejsza możliwość tego, że po prostu jak idziemy w jednej linii, żeby ostrzelać wszystkich naraz. Zamek.
Pionek na B4.
No.
A to jest skąd to prawie krzak?
Dobra. Jakieś pytania na razie do tego?
Bardzo fajne. Większe ilości osób.
Dobra, to zbierzcie się w grupy i sobie pochodzimy sobie trochę, ja będę mówić po prostu.
Spacerki do pogłówki do Biedronki. Spacerek idziemy.
Ale tam masz... Wysoka. Powoli się do przodu pierwszy, nie pamiętam jak to jest. Średnia. Średnia. Wysoka. Dobra. Idziemy sobie i powiedzmy, widzimy przeciwnika, ale nie chcemy się ujawnić, co gadamy. Po prostu zawsze mówimy, ilu widzimy, gdzie widzimy i to co robimy. Najlepiej by było. Więc tak, idziemy, widzimy, że jest przeciwnik, to co krzyczymy?
Kontakt!
Kontakt!
Brawo!
Tak, w razie kontaktu nigdy nie używamy sygnałów ręcznych, bo to nie ma sensu. Bo i tak wszyscy nas widzą, wszyscy nas słyszą, więc krzyczymy.
Strzelają do nas.
Dobra. Jest kontakt z przeciwnikiem, na przykład krzyczymy kontakt prawa, kontakt front, czy coś w tym stylu. Dochodzi do walki. Powiedzmy, zaczynamy już się ostrzeliwać i zawsze mówimy do siebie na przykład, dobra, idę oflankować, coś w tym stylu, żeby każdy kurwa wiedział, co się dzieje.
Koszmar nigdy nie mówi o flankowaniu, tylko idą tu.
Nawet Albo na przykład, jeśli już się znamy na tyle dobrze, na przykład ja wiem, co niektórzy potrafią, tak na serio, jeśli coś się dzieje, zawsze ma być ta komunikacja. Tak jak mówiłem, myślenie, komunikacja, improwizacja. Niezależnie od tego, jaką taktykę będziemy umieli, co, ile będziemy ćwiczyli, na przykład podejście pod kurwa jebany hotel, wystarczy, że zmieni się jakiś jeden budynek i umiemy podejść. Więc musimy tutaj w tym momencie improwizować. Jeśli dochodzi do jakiejkolwiek zmiany, powiedzmy, widzimy, że przeciwnik przebiega na naszą prawą, jest krzyk, jaki?
Przebiega prawa.
Dobra. Jeśli ktoś nas zaatakuje, to co krzyczymy?
Obok Mateusz.
Ogólnie tak. Jeśli dochodzimy już do kontaktu, w ogóle jeśli chcemy coś zakomunikować, to to robimy. Każda kurwa zmiana, jaka zajdzie, znaczy wszystko co będziemy musieli zrobić, warto jest zakomunikować. Chyba że już wiesz, że jeśli kolega się gapi kurwa na swoje buty, znaczy, że chce zawiązać tego buta. <laughs> Na przykład. Jeśli ktoś coś chce zrobić, niech powie. Powiedzmy, awaria, chwila, przerwa, coś w tym stylu. Niech po prostu zrobi to, co ma. Reszta osłania. Jeśli jest gotowy, mówimy gotów. Tak samo jest w przypadku na przykład zmiany magazynka do ładowania, zależy kto jak chce. Jeśli ktoś na przykład musi sobie dosypać kulki, czy musi zmienić magazynek, krzyczy zmienia.
No wtedy słoneczko.
Co?
Wtedy słoneczko.
No, wtedy słoneczko. Wtedy jest zmiana maga, jest zasygnalizowana. Powiedzmy, krzyczysz awaria, brak kulek, brak czegoś tam, to, że jeśli sobie ustalicie, powiedzmy, że w waszym teamie zmiana magazynka to jest, powiedzmy...
Le
Co?
chargé.
No, na przykład coś takiego, to niech to będzie ta zmiana magazynka. Żeby po prostu wszyscy wiedzieli, co się dzieje wokół.
Nie, no to
No, werbalna to jest najprostsze gówno, no po prostu się drze, co się dzieje. Ale wiadomo, wielu ludzi o tym zapomina. O. I ogólnie tak, jeszcze co najważniejsze. Tak jak mówiłem, na przykład jest coś się dzieje z waszą repliką, coś się dzieje z waszym oporządzeniem, mówicie to. A jeśli macie jakąś niepewną sytuację, powiedzmy, wydaje wam się, że ktoś jest w tych krzakach, też to zakomunikujcie. Wszystkie ważne rzeczy komunikujemy, bo nagle stwierdzi się, a tam to jest tylko krzaczek i nagle się okazuje, że ten krzaczek potrafi strzelać. Więc zawsze komunikujcie. Lepiej jest wywalić cały magazynek w dany krzaczek i trafić gościa, niż po prostu zejść na respa czy coś w tym stylu.
Czy do nieba.
No, czy do nieba, zależy gdzie będziemy walczyć.
No dobra.
Ej, chcecie poćwiczyć komunikację niewerbalną, to możemy szybko zrobić. Takie podstawowe.
Niewerbalno.
O, tutaj widzę, że kolega już się wyrywa, chodź do nas, chodź. Dobra. Chłopaki, pokażę takie podstawowe znaki ręczne, czyli tak zwaną komunikację niewerbalną. Ogólnie tak, komunikacja niewerbalna jest używana w przypadku, gdy chcemy siedzieć cicho. Najprostsze, stop.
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 No w sumie każda ekipa ma swoje ten, ale wiadomo, stop najczęściej jest
Tak jest wróg.
No ale tak jeszcze można zrobić, no.
tak. No, najczęściej jest tak.
A tak jest wróg, jak stałem o tym.
No. I co robimy w danym momencie, jak się poruszamy i tak ktoś pokaże?
Żyje.
No.
Tak, to jest na odwrót.
Powolutku, na kolanko przykucnąć, czy coś. I tak, pokazuję. Nieważne w której pozycji, wszyscy przekazują dalej. Na przykład jak idziemy sobie trójką, chodź, chodź, nie wiem, jak idziemy, nagle ja pokazuję, to ostatni może nie zobaczyć, więc wszyscy mają przekazać tą informację. I co jeszcze? Jeśli na przykład osoba za mną, której ja nie widzę, chce przekazać, to niech mi da znać. Na przykład, nie wiem.
Chcieli mu
Nie, ale jeśli jest odległość, chodzi o to. Jeśli, ej, najważniej, najłatwiej jest, są trzy rzeczy są w sumie najlepsze na takie coś. To jest taki dosyć specyficzny dźwięk, który każdy usłyszy, ale jeśli ktoś jest dalej, pomyśli, że to jest jakiś odgłos natury. Takie krótkie klepnięcie. Jak idziemy i wtedy już wiem, że coś się dzieje i muszę sprawdzić, co jest z resztą ekipy. Jaki może być, to takie lekkie gwiźnięcie takie. Takie leciutkie. Ono z daleka może brzmieć jak tak. No. <laughs> Trzecie, jakie my często stosujemy, to jest krz, krz. Takie krz, krz. To też brzmi z daleka jakiś odgłos natury. Więc jeśli ktoś idzie i tak jest krz, krz, to też wiesz, że coś się dzieje. No. Każda, no.
A którą ręką sygnalizujemy?
Tą, którą nie trzymamy spustu.
Okej.
No. Czyli jak idziemy, jesteśmy praworęczni, mamy chwyt pistoletowy i spust na naszej prawej dłoni. Zawsze pokazujemy lewą, a nie prawą, bo nagle dochodzi do kontaktu, tracimy czas, żeby chwycić po broń. Więc zawsze pokazujemy tą ręką, którą nie trzymamy broni. Dobra, po prostu jak wygląda zasygnalizowanie marszu w danym kierunku. Aha. No. Ręka jest skierowana w miejsce, w które idziemy. Jeśli nagle musimy zmienić trasę, pokazujemy, że w tą stronę.
Bardzo proste, bo Osłaniaj?
Osłaniaj. Osłaniaj jest tak. Dobra, najprostsze. Widzę, że coś widzę. Pokazujemy na oczy. Słyszę. No, lub pokazujemy na ucho. Tak, tak, wiadomo, jakiś sygnał z uchem. Nieprzyjaciel?
No to
To kciuk w dół.
Nie, no my zwykle tak pokazujemy. Jeśli jest nasz ten, jeśli powiedzmy sojusznik, to do góry.
No chyba, że sojusznik, no to do góry.
Jeśli nie wiemy, możemy na przykład taki ruch zrobić. Jeszcze tak. Jeszcze jest często stosowane na przykład podczas marszu, na przykład coś takiego jak właśnie zmiana szyków patrolowych, bo na przykład teren się zmienia, trzeba zmienić szyk.
Pierwszy szyk, jaki mamy, jak idziemy, kolumna, najprostszy. Zaciśnięta pięść i do przodu pokazujemy. Czyli idziemy wtedy kolumną. Następny. Tak zwany sierżant, to będziemy ćwiczyli już na późniejszych treningach, jak będzie patrol. Ręce zwykle tak, tylko wiadomo, żeby nie puścić. Po prostu, bo sierżant się układa w
Lata ma.
taki klin. Tyraliera, rozkładamy ręce szeroko, żeby po prostu wszyscy wiedzieli, że się rozciągamy tak. Szachownica jest zwykle tak, że ustala się już na początku lub w momencie marszu.
Robisz tak?
Ej, czas. Czy była, ej, beta była jakaś na szachownicę?
Co?
Niewerbalna? A, dobra. Tak jest na szachownicę. Takie przywitanie surferów.
Halo?
No.
Call your mom.
Teraz tak, jeszcze najważniejsza rzecz podczas patrolu. Jak idziemy, często się zmniejszają lub zwiększają dystanse między danymi członkami patrolu. Po pierwsze tak, jeśli jest ręka tak skierowana i takie odepchnięcie jakby, zwiększamy dystans między sobą. Takie, że po prostu jest zwiększenie dystansu.
Siedzi mi się zjebała.
Jeśli jest tak, że takie zagarnięcie, zmniejszamy wtedy między sobą dystans.
Nie, bo się będziecie bali.
Ale no...
Dobra, to jeszcze raz. Stop, niech każdy pokaże stop. Ten pokazuje zwycięstwo. Dobra, osłaniam.
Pokazuj tam, kurwa, cwelu.
Widzę.
Ty nie widzisz, kurwa, nie pierdol.
Słyszę. No.
Już to trzeba
Zwiększyć dystans. Nie tak, tylko ręka jakby odgarniała.
Idzie tak, w kierunku biodra do tyłu.
No.
Na prosto.
I o. Zmniejszyć dystans. Analogicznie, tak jakbyśmy zagarniali, wiesz.
Wyczuwam nutkę pedalstwa.
Nieprzyjaciel. Swój. Nie wiem.
Nie wiem. Ja nie wiem.
Nie pomylicie z Facebookiem, lubię to.
Tyraliera.
Co?
Tyraliera.
Ale co?
Tyraliera. No, szeroko ręce. No.
Ja miałem
Suszymy pachy. Linia.
Idziemy w danym kierunku. Tak, jeszcze podczas patroli dochodzi do tak zwanej zbiórki i obrony okrężnej zwanej dalej słoneczkiem.
Pali kurwa znowu.
Kołujemy.
Tak.
No dowódcę chodź tu kupa.
Ej, co mi w gimnazjum źle mówi?
Tak. Teraz tak, zbiórka, palec w górze i sobie mieszamy
Mieszam.
Mieszamy masło.
powietrze.
Helikopter.
Ubijamy masło.
No, mieszamy powietrze. I teraz dochodzi tak, cały oddział robi kółko, dowódca patrolu i zwykle radiotelegrafista lub gościu z mapą, o, mamy radiotelegrafistę, siedzi w środku.
Tylko kołuje.
Weźcie takie mniej więcej kółko. Ale kurwa ono w tamtą stronę.
Na kurwa więcej.
Zawsze w zbiórce klękamy. No.
Kurwa, to
I wiecie, chodzi o to, że po prostu nie <clears throat> my tak w zbiórce. No. A i sektory. A nie, że kurwa ten sektor jest najbardziej trzymany. Weź, weź przyjdź tu.
No ja kurwa kryję tutaj.
O, o. Dobra.
Każdy ma swój sektor.
No, jest trzymanie sektoru naokoło. Dlatego się to nazywa zbiórka. I to jest pokazywane machaniem w górę. Jeśli dochodzi już do obrony okrężnej, czyli tak zwanego słoneczka, pokazanie w dół, wszyscy się kładą na ziemię i wtedy jest słoneczko.
Ja się nie położę, ja
Kurwa to kurwa, kładź się pizdo jebana. Dobra. Każdy rozumie, o co chodzi?
Tak.
Dobra. Tam był. Kurwa.